Jak najskuteczniej. Piłka już w rękach rozgrywającego Mets oddana do biegacza i zatrzyma. Sobie poradzi defensywa z Bydgoszczy. Piłka w rękach rozgrywającego. Będziemy mieli akcję podaniową. Długie podanie do skrzydłowego i pierwsze punkty. Zawodnik z numerem 80 szybko melduje nam się w polu przyłożeń i ustanawia długie odkopnięcie. Zawodnik z numerem 6, nie wiadomo, czy będzie zbierał tą piłkę, będzie próbował wracać, tak, znajduje przestrzeń, złapał pierwszy blok, drugi blok, zielonego do zewnątrz i powalony na około 30. Ustawienie od tego, co widzieliśmy w cały poprzedni mecz. Znów piłka w rękach biegacza, znów znajduje miejsce i znów piłka w rękach rozgrywającego Archersa, znów szuka przestrzeni, znów idzie po jardy biegiem, tym razem dużo szybciej zorientowali się też Damian Grzelak, nominalny liniowy, przerzucony snap, będzie piłka zbierana z ziemi i przykryta przez gracza Mets. Już piłka oddana do biegacza, znalazł sobie trochę przestrzeni, dobrze wszedł w kontakt po około 6-7 yardach i znów piłka w rękach rozgrywającego, od razu oddana do biegacza, który znajduje sobie dużo miejsca. Pierwszą próbę wywalczył na pewno, zrywa przyłożenie i tylko metry dzielą go od pola przyłożeń. Drugie punkty dla Warsaw Mets, tym razem z running back z numerem 25. Znów w dwójkę defensywnie liniowi dają czas swoją ofensywie. Mamy drugie podanie złapane przez Patalasa, ten zrywa takiel, chyba znalazł blok i będzie około... I już piłka w rękach rozgrywającego, ma czas na podanie, znajduje zawodnika z numerem 96, który bardzo ładnie. Dwie drużyny już gotowe do wznowienia, do wprowadzenia piłki. Jedna pompka w jedną stronę, teraz kierunek długiego podania. Czy złapana ta piłka i przez kogo nie? Piłka. Będą szukać akcji podaniowej. Piłka rzucona i teraz zobaczymy, gdzie o jedną próbę. Piłka znów oddana. Tym razem znów zawodnik z numerem 25, który zameldował nam się już w polu przyłożeń.
Masz mikrofon drugi?
I rozgrywający Mets melduje nam się w polu przyłożeń. Podnosi o kolejne 6 punktów, czyli przerzucony snapem rozgrywający. I kto tym razem nakryje piłkę? I kolejna akcja w wykonaniu łuczników. Zgubiona piłka przez rozgrywającego, ale wydaje mi się, że sędziowie nie... Już Patalas oddaje piłkę do biegacza z numerem 4, który zdobywa pierwszą próbę. Jeszcze trochę yardów dokłada. Piłka wyrwana mu i zobaczymy, kto...
Piłka już w rękach rozgrywającego oddana znów tego szybkiego zawodnika z numerem 17, który znów po kilku yardach do przodu, ale tutaj te yardy do tyłu. Teraz zmiana kół. Jest piłka w rękach rozgrywającego, szuka podania do zewnątrz, złapana piłka znów przez zawodnika z numerem 80. Ten zatrzymywany, bo ci nie odjechali. Mets tylko tyle dzieli od kolejnych punktów. Teraz szybciutko zatrzymana. Piłka już ustawiona przez snapera i wydaje mi się, że nie doleci, chociaż zobaczmy. Jest! Już piłka oddana w ręce, dobre bloki, dużo miejsca przed zawodnikiem z numerem 5. Pierwszą próbę ma na pewno, znów próbują wyszarpnąć mu piłkę. Przerzucony snap, teraz Patalas będzie używał swojej szybkości, by jeszcze coś urwać z tej akcji. Doświadczenie tego, świetna akcja, pierwsza próba, ależ tu poczar. Patalas znów z piłką w ręce, znowu szuka bloku swojego zawodnika, odwraca akcję w drugą stronę, szuka opcji podaniowej, zwiewa niczym struś pędziwiatr przed kolejnymi zawodnikami, ale zahaczony.